Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i dzisiaj będzie to kolejny film z serii Diagnostyka od kuchni. Jak wiecie, jestem w ciąży i tematyka przygotowania do porodu jest mi dosyć bliska. I w trakcie przygotowywania się do porodu, chodzenia na wizyty do lekarza, czy to do szkoły rodzenia, czy do szpitala, w którym planuję rodzić, bardzo często podkreślane jest, aby kobieta do porodu zgłaszająca się do szpitala miała ze sobą potwierdzony wynik grupy krwi. Jest to określenie dosyć enigmatyczne i dlatego <laughs> chciałam Wam dzisiaj w filmie je trochę przybliżyć i wyjaśnić, o co chodzi z tym potwierdzonym wynikiem grupy krwi i czym on się różni od wyniku niepotwierdzonego. Postaram się również wyjaśnić, dlaczego jest to takie ważne, aby ten wynik grupy krwi był potwierdzony i dlaczego wiele szpitali kładzie na to teraz nacisk. Ale od początku. Co to jest ten potwierdzony wynik grupy krwi? Potwierdzonym wynikiem grupy krwi możemy nazwać wynik, który został wykonany u tego samego pacjenta z dwóch różnych pobrań, które miały miejsce w różnym czasie. Najczęściej i najłatwiej jest wykonać dwa oznaczenia grupy krwi w tym samym laboratorium. Jednak nie jest to wymogiem, aby te badania były wykonywane w tym samym laboratorium. Jeśli posiadamy już wynik grupy krwi, który jest niepotwierdzony, możemy się z takim wynikiem udać do laboratorium, ale ważne jest, aby był to oryginał wyniku lub jego odpis, a nie na przykład informacja o grupie krwi, która jest zawarta w wypisie ze szpitala. Wypis szpitalny nie jest honorowany. Więc jeżeli mamy oryginał takiego wyniku niepotwierdzonego, to możemy się udać z nim do laboratorium i poprosić o wykonanie wyniku potwierdzonego. Wtedy zostanie od nas pobrana krew na jedno oznaczenie grupy krwi i na czas wykonywania tej grupy krwi zostanie nam zabrany ten nasz niepotwierdzony wynik grupy krwi. Następnie odbierając wyniki, na wyniku potwierdzonym będzie również umieszczona adnotacja, gdzie i kiedy robiliśmy badanie to pierwsze, które było niepotwierdzone i jaki miało ono numer. Potwierdzony wynik grupy krwi jest niezbędny do ewentualnego przetoczenia krwi. Dlatego bardzo często jest wymagany przed różnego rodzaju zabiegami chirurgicznymi albo właśnie na przykład przed porodem. Jeśli mamy już taki potwierdzony wynik grupy krwi, to bardzo skracamy czas doboru krwi do przetoczenia. Dlatego szpitale bardzo na to kładą nacisk. Dlatego jeśli udajemy się do szpitala i mamy już taki potwierdzony wynik grupy krwi, to warto go ze sobą zabrać. Nawet jeżeli w szpitalu nikt nas o niego nie prosił, to na pewno chętnie go przyjmą. Potwierdzony wynik grupy krwi został wprowadzony po to, aby wykluczyć błędy wynikające z oznaczeń grup krwi. Te potencjalne nieprawidłowości są bardzo rzadko spotykane, ale aby je wykluczyć, Właśnie wprowadzono wynik potwierdzony. A do tych nieprawidłowości mogą należeć na przykład błędy przedlaboratoryjne związane z identyfikacją pacjenta, złym opisaniem próbek, pomyleniem próbek, pomyleniem pacjentów lub pomyleniem skierowań. Czasami zdarza się jednak, że do oznaczenia grupy krwi i do wydania wyniku potwierdzonego potrzebne są więcej niż dwa pobrania. Dotyczy to zwłaszcza pacjentów, którzy wielokrotnie przechodzili transfuzję krwi, są obarczeni chorobami immunologicznymi lub niektórymi nowotworami. Mam nadzieję, że w tym filmiku wyjaśniłam Wam, o co chodzi z potwierdzonym wynikiem grupy krwi i jak on wygląda. Tutaj mogliście też zobaczyć <laughs> wstawki właśnie, czym się różni wynik potwierdzony od wyniku niepotwierdzonego i że teraz będziecie zwracali uwagę na to, jaki Wy posiadacie wynik grupy krwi oraz jak uzyskać wynik potwierdzony. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na ten temat, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja z chęcią odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Klikajcie tutaj guzik subskrybuj oraz dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów, zarówno z serii Diagnostyka od kuchni, ale nie tylko, bo wiecie, że u mnie na kanale są różne filmy o różnorodnej tematyce, także żeby być na bieżąco, to klikajcie guzik subskrybuj. Zaglądajcie również na kanał Grupy Diagnostyka, bo tam również pojawiają się filmy z serii Diagnostyka od kuchni. Link do kanału Grupy Diagnostyka też zostawiam Wam w opisie na dole. Także zaglądajcie tam i subskrybujcie kanał Grupy Diagnostyka, aby również nie przegapić filmów z tej serii z moim udziałem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i że będziecie je chętnie oglądać. Jeżeli dzisiejszy film Wam się podobał, to koniecznie dajcie łapki w górę. Będzie to dla mnie informacja, że podoba Wam się taka tematyka i że chcecie jej więcej na moim kanale. Zaglądajcie także na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie linki w opisie na dole jak zawsze. A ja już dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam dużo zdrowia i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!